Witamy Państwa serdecznie. To jest program Defence dwadzieścia cztery Week, czyli przegląd najważniejszych wydarzeń ostatnich dni. Witam się z Państwem Michał Bruszewski.
Maciej Szopa.
I Damian Ratka.
Starym zwyczajem prezentujemy Państwu nasze artykuły, które są na portalu defence dwadzieścia cztery kropka p l. Na wstępie zachęcamy do subskrybowania naszego kanału na platformie YouTube. Jak ten materiał Wam się podoba, dajcie łapkę w górę. To już kolejny odcinek z cyklu przeglądu tygodnia, no ale jak zawsze od najważniejszego tematu zaczynamy, czyli sytuacja na wojnie, sytuacja operacyjna, co się dzieje. Pierwszy artykuł, który Państwu chcemy polecić i też podyskutować na ten temat, to artykuł pułkownika Lewandowskiego dotyczący prognozy tego, jak w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku będą się biły ukraińskie siły zbrojne. Myślę, że wszyscy, jest wiele spekulacji w mediach, wszyscy sobie tutaj można powiedzieć życzą, żeby doszło do jakiejś wielkiej ofensywy, do jakiegoś przełomu, ale pytanie do uczestników naszego dzisiejszego programu, czy siły zbrojne Ukrainy mogą się jeszcze pokusić o takie uderzenie? Najpierw chciałem Macieja Szopę zapytać o to.
Do końca nie wiemy, w jakim stanie są siły zbrojne Ukrainy, jednak no, przebieg konfliktu dotychczasowy, także ostatnich miesięcy, pozwala wierzyć, że są one w stanie dobrym i po prostu to, że po pierwszym kontruderzeniu w rejonie charkowskim i drugim w rejonie chersońskim siły Ukrainy są nie tyle wyczerpane walkami, co po prostu dowództwo ukraińskie wykazuje się cierpliwością i szykuje kolejne ograniczone uderzenia, nie jakąś wielką kontrofensywę, która wyzwoli wszystkie tereny, ale gdzieś kolejne pchnięcie zostanie wykonane. No ja osobiście stawiam, wydaje mi się, że to będzie wreszcie w rejonie Zaporoża, gdzie będzie można odciąć mm, dzięki temu Krym y, od dostaw, przynajmniej tych doprowadzanych w tani, masowy sposób, nie tych doprowadzanych samolotami i okrętami. No i także spowoduje to, zmusi to Rosjan do wycofania się z tej części obwodu chersońskiego, która jest trzymana, ponieważ on, te siły będą wtedy zagrożone okrążeniem.
Czyli uderzenie na Melitopol. A Damian, ty jak prognozujesz?
No cóż, trzeba zacząć od tego, że bardzo wiele będzie zależało, czy siły zbrojne Ukrainy będą w stanie wyremontować i zapewnić części zamienne dla dużych ilości sprzętu. Wiadomo, ten sprzęt cały czas walczy w dużych ilościach, zużywa się, jest też tracony. Część tego sprzętu udaje się odzyskać, część niestety nie.
To samo tyczy się sprzętu zdobycznego, bo trzeba pamiętać o tym, że Ukraińcy bardzo dużo strat uzupełnili sprzętem zdobytym na Rosjanach. Oczywiście tutaj pojawiają się kolejne problemy logistyczne, ponieważ część tego sprzętu oczywiście jest kompatybilna z łańcuchami logistycznymi Ukrainy, część nie jest, albo jest kompatybilna tylko częściowo. Więc tutaj Ukraińcy albo będą musieli po prostu mm, część tego sprzętu skanibalizować, co jest problemem oczywiście, no bo tego sprzętu walczącego będzie wtedy dostępnego mniej, albo będą musieli znaleźć jakieś zamienniki. Problemem oczywiście tutaj jest to, że z powodu ataków rakietowych Federacji Rosyjskiej duża część przemysłu zbrojeniowego Ukrainy albo przestała istnieć lub funkcjonować, albo musiała zostać przeniesiona gdzieś indziej. Więc ciężko jest ocenić dokładnie, jak to wygląda. Natomiast zgadzam się generalnie z Maćkiem, że Ukraińcy na pewno będą w stanie prowadzić jakieś operacje ofensywne. Jakiej wielkości te operacje będą, to już zależy od samych Ukraińców i tego, co uzna, uznają za priorytetowe.
Pomimo trudnych warunków pogodowych, to właśnie strona ukraińska wydaje się bardziej gotowa do przeprowadzenia jakiegoś uderzenia i chciałem też zapytać Damiana, a potem ciebie, Maciej, jak oceniacie z kolei prognozy z tej strony rosyjskiej? Czy Rosjanie teraz walczą o przeczekanie w okopach, przetrwanie? Jak ty to oceniasz, Damian?
Wydaje mi się, że tak. Liczą na to, że być może uda się zamrozić konflikt przynajmniej na krótki okres czasu, uzupełnić zarówno straty w personelu i nie chodzi tutaj oczywiście o tych tak zwanych mobików, chodzi tutaj o wyspecjalizowany personel, dobrze wyszkolony, potrafiący obsługiwać bardziej zaawansowane typy uzbrojenia. No już teraz pojawiają się takie sygnały, że Rosjanie mają problem z pilotami dla samolotów, czy też dla śmigłowców prawdopodobnie. Zresztą straty w śmigłowcach, szczególnie uderzeniowych, są dosyć duże i to o dziwo szczególnie wśród śmigłowców K pięćdziesiąt dwa. Także tutaj Rosjanie na pewno mają problem, na pewno będą próbowali jakoś powstrzymać Ukraińców na, na tyle długi czas, żeby móc te straty uzupełnić, ale tutaj też chodzi o straty sprzętowe. Rosjanie cały czas z magazynów wyciągają ten starszy magazynowany sprzęt, starają się go remontować, w miarę możliwości także modernizować, dostosowując do, do współczesnych wymagań. Starają się produkować nowy sprzęt. Oczywiście to nie są takie ilości, jakich pewnie Kreml by sobie życzył, ale nadal są to ilości na tyle duże, że stanowią poważne zagrożenie dla Ukraińców.
Ja się zgadzam z Damianem, że Rosjanie w tej chwili chcą utrzymać tą część zdobyczy, którą jeszcze mają w rękach. Jest ta krytykowana też w Rosji często wizja budowy tych linii obronnych, tych smoczych zębów. Ewidentnie, ewidentnie tutaj chodzi o to. Natomiast no, ta linia obronna ma być takim parasolem za którym Rosjanie w ciągu następnych, nie wiem, kilku miesięcy, pół roku, a może w ciągu dłuższego czasu chcą wybudować nową siłę zbrojną, którą pierwszą, można powiedzieć, część w dużej mierze stracili w tym roku, który się kończy. No i tą nową siłą zbrojną uderzyć. Mogą uderzać na przykład z innych kierunków, tam na przykład z terenów białoruskich, albo znowu na, od północy z terenów rosyjskich na Kijów iść czy na Czernichów. Natomiast pytanie brzmi, tak jak właśnie powiedział Damian, że czy im się uda tą siłę wybudować, bo potracili specjalistów. To, że oni przyzwoitych żołnierzy w pół roku mogą wytrenować z poborowych, to tak jak się mówi, to prawdopodobnie jest prawda, ale piloci, technicy lotniczy, dowódcy większych formacji pancernych, artylerzyści, no to, to, to nie jest już takie oczywiste. Tak samo ze sprzętem. Ten sprzęt jest wyciągany, jest jakoś tam modernizowany, ale on już też jest robiony w oparciu o jakieś zapasy części zachodnich, które się prawdopodobnie kończą i to będzie szło w parze z obniżeniem parametrów tego sprzętu, a jednocześnie przeciwnik cały czas otrzymuje te zachodnie dostawy coraz poważniejszego sprzętu, no bo teraz Patrioty weszły, czyli obrona powietrzna średniego zasięgu. Nie jest wykluczone, że pojawią się wreszcie jakieś zachodnie myśliwce. Także przeciwnik dla Rosjan też jest coraz silniejszy, więc czas niekoniecznie tutaj gra na korzyść Rosjan, więc nie wiadomo, czy ich plan jest tutaj dobry.
Jeżeli chodzi o wojska lądowe, to myślę, że wszyscy patrzą na siły zbrojne Ukrainy i myślą sobie, jeżeli uderzać, to teraz, bo tutaj Rosjanie grają na przeczekanie. Natomiast jeżeli chodzi o ataki powietrzne, nie grają na przeczekanie, cały czas cyklicznie powtarzają się te masowe wręcz nawały rakietowe z użyciem bezzałogowców. Ale też Ukraińcy tutaj nie są bezbronni. W strategicznej bazie w Saratowie były eksplozje. Maciej, jak ty oceniasz tą stronę taką powietrzną konfliktu? No, Rosjanie robią to po to, żeby cały czas trzymać w gotowości obronę przeciwlotniczą ukraińską, żeby złamać opór ludności cywilnej. Wszystko naraz, jak ty to oceniasz?
W mojej ocenie cele tych rosyjskich ataków są takie same, jak były w październiku, kiedy był pierwszy taki głośny, masowy atak rakietowy w odpowiedzi na uderzenie w most kerczeński. Natomiast nie mówiłbym, że to są jakieś zmasowane, nie wiadomo jakie uderzenia. Rosjanie wykonują takie ataki zebrane jeden, dwa razy w miesiącu, poprawcie mnie, jeżeli się mylę. To, to nie są bombardowania Niemiec z drugiej wojny światowej, tego, tego, tego Rosjanie nie są w stanie robić. Pisałem swego czasu artykuły o produkcji tych pocisków rosyjskich, ona się jakoś tam rozkręciła, ale oni i tak zużywają więcej niż są w stanie wyprodukować. Niektóre typy pocisków już w ogóle nie są używane, na przykład Iskandery i te resztki tych toczek, które Rosjanie wystrzelili w tym roku. Kończą się zapasy pewnych pocisków, do których nie ma już linii produkcyjnych. Jest produkowanych tylko kilka typów. Natomiast jeżeli się skończą te stare typy, to będzie już tylko można strzelać tymi nowymi. Yy, Produkcja nie nadąży. Także, także Rosjanie dość oszczędnie gospodarują tymi pociskami manewrującymi przede wszystkim w tej chwili. Tak, żeby robić właśnie takie uderzenia jeden, dwa razy w miesiącu, yy, spektakularne nazwijmy to. Yy, No i obrona powietrzna ukraińska radzi sobie coraz lepiej też z, z tymi uderzeniami. Tak, yy, natomiast Ukraińcy dobrze podeszli do tematu w mojej ocenie, uderzając w te bazy bombowców, ponieważ o ile Rosjanie są w stanie jakoś tam doprodukowywać te pociski manewrujące, wystrzeliwane z platform lotniczych, o tyle Rosjanie nie produkują bombowców strategicznych. Największy bombowiec, jaki Rosjanie w tej chwili realnie produkują, to jest Su trzydzieści cztery, czyli bombowiec frontowy. Natomiast Tu dziewięćdziesiąt pięć, Tu sto sześćdziesiąt, pomimo szumnych różnych zapowiedzi, czy Tu dwadzieścia dwa, praktycznie nie są produkowane. I redukcja ich floty, nielicznej zresztą, to jest stałe zredukowanie zdolności Rosjan do przeprowadzania tego rodzaju ataków.
No i pokazują też, że Rosjanie nie są w stanie chronić obiektów na swoim terytorium, no bo to nie są ataki przygraniczne, tylko wybuchy, no bo to tutaj strona ukraińska oficjalnie się do tego nie przyznaje, więc te eksplozje mają miejsce na terytorium Ukrainy, na północ od Wołgogradu. Kolejny dowód na, na brak możliwości obrony takich strategicznych obiektów ze strony Rosji. Damian, twoim zdaniem?
Przede wszystkim to pokazuje jedną rzecz. W rosyjskiej obronie przeciwlotniczej są luki. Ukraińcy wiedzą, gdzie te luki są. Prawdopodobnie oczywiście dane wywiadowcze od Amerykanów. I tak jak już zresztą rozmawialiśmy kilkukrotnie na ten temat, prawdopodobnie wykorzystują przerobione stare rozpoznawcze drony Tu sto czterdzieści jeden Striż.
Jako drony uderzeniowe. Doskonale nadają się, nawet jeżeli nie ma głowicy bojowej, to uderzenie takiego drona w bombowiec od razu eliminuje go z eksploatacji. Także to jest właśnie bardzo ciekawe, że Rosjanie pomimo wcześniejszych, w sumie nawet pokrywających się trochę z faktami twierdzeń, że mają bardzo dobrą obronę przeciwlotniczą, mają te luki, nie, nie zabezpieczają tych kluczowych baz, kluczowej infrastruktury, tak jakby w ogóle nie przewidywali tego, że Ukraińcy będą w stanie się odgryźć na ich terytorium i to tak głęboko na terytorium Federacji Rosyjskiej. Z tego co pamiętam, to chyba nawet w obawie przed atakami jakieś jednostki S trzysta czy S czterysta są ściągane pod Moskwę. A to znowu odciąga obronę przeciwlotniczą tam, gdzie byłaby najbardziej potrzebna, czyli na froncie. No bardzo ciekawie to wygląda i pokazuje mm, zarówno słabości Rosji, jak i myślę powinna być lekcją dla nas, żeby wyciągać pewne wnioski.
I o ile y, pierwsze uderzenie na te bazy bombowców strategicznych można jeszcze jakoś zrozumieć, zaskoczenie, tyle drugi y, prawdopodobnie jakoś tam udany atak mniej lub bardziej, no to to już jest kompromitacja.
No, zobaczymy, czy powtórzy się scenariusz z Czornobajówki, gdzie tych ataków było więcej niż dwa. Natomiast przejdźmy do tematu i z jednej strony polskiego, a z drugiej strony też zauważyliśmy, że w poprzednim odcinku, gdzie także Damian uczestniczył, bardzo spodobały się Państwu tematy związane z bronią pancerną. Więc Damian, pytanie do Ciebie. Zmiany w Żelaznej Dywizji, o co chodzi? Pisałeś o tym.
Tak, więc sprawa ma się następująco. Żelazna Dywizja, tak jak wszystkie dywizje tak naprawdę w Wojsku Polskim, będą przechodzić zmiany w strukturach. Zgodnie z planami Ministerstwa Obrony Narodowej każda dywizja w Wojsku Polskim ma mieć cztery brygady, nazwijmy to bojowe, manewrowe. Oczywiście będzie więcej brygad i batalionów wsparcia, artylerii, ale generalnie zawsze w każdej dywizji mają być te cztery brygady, które są podstawową formacją bojową. No i każda z tych brygad ma mieć cztery bataliony bojowe. Do tej pory pierwszy batalion czołgów stacjonujący w Żurawicy podporządkowany był pod dwudziestą pierwszą Brygadę Strzelców Podhalańskich. To się oczywiście zmienia. Teraz pierwszy batalion czołgów będzie podporządkowany pod dziewiętnastą Brygadę Zmechanizowaną. Natomiast dwudziesta pierwsza Brygada Strzelców Podhalańskich stanie się jednostką w przyszłości oczywiście, bo te zmiany przez wymianę sprzętu, zmiany struktur cały czas zachodzą, ale docelowo dwudziesta pierwsza Brygada Strzelców Podhalańskich ma być jednostką lżejszą, opartą o kołowe transportery opancerzone Rosomak.
Natomiast dziewiętnasta Brygada Zmechanizowana, zgodnie z tymi strukturami, które zostały podane niedawno, no ja mam poważne wątpliwości, czy to już jest brygada, czy, czy to jeszcze jest brygada zmechanizowana, czy już należałoby ją raczej nazwać brygadą pancerną, ponieważ e, zgodnie z informacjami podanymi przez osiemnastą Dywizję Zmechanizowaną, e, to e, dziewiętnasta Brygada Zmechanizowana będzie posiadała teraz dwa bataliony czołgów i dwa bataliony zmechanizowane. E, to jest bardzo ciekawe, bo tutaj struktura tej brygady będzie bardzo podobna do dawnych struktur amerykańskich brygad pancernych, czyli tych A B C T, Armored Brigade Combat Team, gdzie również dawniej były, był ten układ dwa plus dwa, czyli dwa bataliony czołgów, dwa bataliony zmechanizowane. Amerykanie to zmienili z czasem, oni wrócili do tej struktury trzy plus jeden, uznali, że jest łatwiejsza w dowodzeniu. No zobaczymy, jak to u nas wyjdzie. No pamiętajmy, że te struktury są jednak dosyć płynne i nie należy się tak sztywno do nich przywiązywać. One nawet w, jeżeli na papierze będą tak dalej tak wyglądały, to na przykład w użyciu bojowym e, bataliony, czy nawet pojedyncze kompanie z tych batalionów mogą być e, potem już dobierane e, i formowane e, zgodnie z przewidywanymi zadaniami, na przykład zagrożeniami, jakie dane jednostki mogą w czasie wykonywania e, zadania wykonywać. E, Natomiast to też to pokazuje, jeżeli chodzi o ilość sprzętu pancernego, mam taką tezę, że może żelazną dywizję trzeba by przemianować z dywizji zmechanizowanej na dywizję pancerną, ponieważ sama ilość czołgów, jaka, jaką ta dywizja będzie posiadać w przyszłości, jest przytłaczająca. trzysta sześćdziesiąt sześć czołgów w jednej dywizji tylko. To jest naprawdę potężna siła. To jest to dywizja pancerna de facto. Jeżeli chodzi jeszcze o dwudziestą pierwszą Brygadę Strzelców Podhalańskich, bo to też jest dosyć istotne, myślę, będzie ona posiadała trzy batalionu, batalio-, trzy bataliony Strzelców Podhalańskich oraz jeden batalion piechoty górskiej. Także będzie to, w, zresztą mówił o tym w naszym pokoju twitterowym generał Gromadziński, w strukturach osiemnastej Dywizji ta dwudziesta pierwsza Brygada Strzelców Podhalańskich ma pełnić rolę takiej brygady szybkiego reagowania, która będzie miała dużo lepsze zdolności przerzutu strategicznego, tej mobilności strategicznej. Natomiast oczywiście główną siłą będą, będzie pierwsza brygada pancerna oraz dwie brygady zmechanizowane.
Jeszcze chciałem na szybko Ciebie zapytać, bo także pisałeś o tym, o Wspomniałeś o Amerykanach, zostając przy, przy Twoich tematach. Współpraca amerykańsko-izraelska, gdybyś mógł powiedzieć coś więcej o swoim artykule.
Tak, zgadza się. Nie jest to tak naprawdę nowość, ale do tego zaraz przejdę. Jak wiadomo, od przyszłego roku, a de facto już od tego roku powoli, I D F, czyli Siły Obronne Izraela, rozpoczynają wprowadzanie nowego, czy całej rodziny kołowych wozów bojowych nazwanych Eitan. Wozy te mają głównie w założeniu zastąpić już całkowicie przestarzałe transportery opancerzone M sto trzynaście. Jest to bardzo nowoczesny K T O, dosyć nietypowy jak na konstrukcję tego typu, bo niepływający, bardzo też ciężki, bo dochodzący masą do trzydziestu pięciu ton, z bardzo silnym opancerzeniem. Oczywiście zakłada się także w przyszłości wyposażenie tych wozów w aktywny system obrony, a więc przeżywalność na najwyższym możliwym poziomie dla tej klasy pojazdów. No ale Izrael ma pewien problem, mianowicie ich zakłady znajdujące się pod Tel Awiwem nie są w stanie takich ilości wozów, jakie są w zapotrzebowaniu wojsk lądowych, wyprodukować. No więc w pewnym sensie Izraelczycy ratują się outsourcingiem. Oczywiście współpracując tutaj ze Stanami Zjednoczonymi, a więc firmie Oshkosh zlecono spawanie skorup kadłubów, które następnie zostaną dostarczone do Izraela i tam będą podlegały już montażowi końcowemu. Na chwilę obecną mowa jest o przynajmniej kilku setkach takich kadłubów i kontrakt generalnie ma kosztować nieco ponad sto milionów dolarów. Także nie są to jakieś wielkie kwoty, ale pamiętajmy, że chodzi tu tylko o spawanie kadłubów. Wszystkie istotne komponenty będą sprowadzane od innych poddostawców, zarówno firm izraelskich, jak i też zagranicznych. A dlaczego nie jest to nowość, już tłumaczę. Mianowicie w przeszłości Izrael miał podobne problemy i również zlecał amerykańskiemu przemysłowi produkcję czy to całych skorup, czy to też różnych podzespołów dla czołgów Merkawa Mark cztery oraz opartych o ich konstrukcję ciężkich transporterów opancerzonych Namer.
Wspomniałeś o tym, że możemy być dumni z dywizji pancernej, ale także modernizacja postępuje na, na, w innych sektorach obronności. Macieju, wyciągamy wnioski z wojny na Ukrainie, jak ważny jest wywiad satelitarny?
Jak rozumiem, nawiązujesz do mojego newsa tak naprawdę na portal Space dwadzieścia cztery, bratni portal. Yy, tak, yy, kupiliśmy W tym tygodniu dwie satelity rozpoznania obrazowego. Będą one wystrzelone na orbitę w roku dwudziestym siódmym, ale już od przyszłego roku będziemy mogli korzystać z francuskich satelitów konstelacji Pleiades. Dlaczego francuskich? Dlatego, że kupiliśmy satelity od Francuzów, co w mojej ocenie jest dość yy, dobrym wyborem, ciekawym. Yy, Kupujemy wreszcie coś u Europejczyków, to ma swój wymiar polityczny. Yy, Francuzi też mają technologię wysokiej klasy, jeżeli chodzi o yy, satelity. I są to satelity, yy, tu warto dodać, yy, produkowane przez Airbus Defence and Space. Dlaczego to ważne? Dlatego, że być może częściowo te satelity będą produkowane w Polsce, ponieważ na Okęciu w Warszawie jest clean room do produkcji satelitów lub ich elementów. Także myślę, że tutaj też częściowo to było brane pod uwagę. Koszt niecałe sześćset milionów euro. Yy, oczywiście jest to dość spory koszt, natomiast no, te, te rzeczy, te rzeczy nie są tanie. Te satelity są yy, rozpoznania obrazowego, a my do tej pory wykorzystywaliśmy włoskie satelity rozpoznania radiolokacyjnego, dzięki czemu, jak, jak oficjalnie się podaje, będzie można mm, nakładać pewne mm, zobrazowania i radarowe, i, yy, i obrazowe na siebie i to będzie dawało jakiś taki kompleksowy obraz sytuacji w wybranych miejscach. No i są to też satelity podwójnego zastosowania, także w gospodarce i w zwalczaniu klęsk żywiołowych.
Chciałbym jeszcze zapytać, bo też zostając przy, przy tym, w czym się specjalizujesz, pytanie może takie y, bardzo ogólne i, i też bardzo często przerażające widzów, ale o możliwą trzecią wojnę światową, czyli scenariusz, w którym Rosjanie prowadzą cały czas zbrojną inwazję przeciwko Ukrainie i w tym czasie na przykład Chiny atakują Tajwan. I też jest bardzo ciekawy artykuł na naszych łamach, polecamy go. I chciałem zapytać o Twoją analizę, Macieju, co do ruchów Chińczyków właśnie związanych z Tajwanem.
Tak, większy tekst na ten temat napisał w zasadzie analizę Piotr Miedziński.
Przepraszam.
W ostatnim tygodniu pojawiła się formacja chińska, bodajże siedemdziesiąt jeden samolotów w rejonie wczesnego ostrzegania Tajwanu. Część z nich przekroczyła linię ustaloną, większość z nich przekroczyła linię ustaloną przez oba państwa nieoficjalnie jako linia taka graniczna, także siedem okrętów wojennych chińskich pojawiło się w rejonie. No, ta liczba samolotów to już jest taka, że to mogła być formacja rzeczywiście uderzeniowa, wielozadaniowa, która miałaby doprowadzić do jakiegoś przełamania obrony tajwańskiej. Oczywiście w takiej sytuacji by nie była jedyna ta formacja, tylko to by była część jakiegoś szerszego, zorganizowanego ataku. Natomiast no, Chińczycy od, właściwie od zawsze naruszają te linie. Szczególne natężenie w ostatnich latach miało miejsce po rozpoczęciu się epidemii kowida. Natomiast no to po dziesięć, po dwadzieścia samolotów naruszał. Teraz te naruszenia są większe, sytuacja rzeczywiście tam się zaognia.
Dochodzimy, Szanowni Państwo, do kropki. Jeszcze raz zachęcamy, jeżeli Państwu podobają się nasze materiały, zostawcie łapkę w górę pod nimi i subskrybujcie nasz kanał na platformie YouTube. Polecamy Państwu materiały z cyklu Armii Świata, które pojawiają się cyklicznie na naszym kanale. Mają bardzo dużo wyświetleń, więc cieszą się Państwa zainteresowaniem. Za to serdecznie dziękujemy. Ja to ze swojego miejsca dziękuję i życzę wszystkiego dobrego w nowym roku. Michał Bruszewski.
Maciej Szopa.
I Damian Ratka.